Witam Was serdecznie. Tak na wstępie chciałbym powiedzieć, a co, nie mówiłem? Od kilku lat opowiadam właśnie o sytuacji, która teraz nastąpiła w Europie. Chodzi mi szczególnie o pogodę, zmiany pogodowe, zmiany w naszej atmosferze, które się odbywają. I na wszystko jest teraz potwierdzenie. No jest, może to tak troszeczkę zabrzmi takim patosem pojedzie, że miałem rację. No nikt tego nie słuchał, każdy miał z tego szyderę, ale niestety, słuchajcie, to co opowiadałem, to co mówiłem, no niestety zaczyna się wszystko teraz sprawdzać. Jest to przerażające dla mnie, przynajmniej dla mnie. Zawsze powtarzałem, że te rzeczy, które gdzieś tam przekazuję, które wyczytałem, które kiedyś tam usłyszałem, że one się nigdy nie wydarzą. A my teraz jesteśmy właśnie w epicentrum tego wszystkiego, co się dzieje, szczególnie pogoda. W starych audycjach możecie znaleźć moje wypowiedzi na temat teorii lodowej Haushofera. Możecie dowiedzieć się, czym to było. Jednak plany pogodowe, te, które naziści prowadzili badania naukowe, to znaczy badania naukowe, prawdopodobnie zdobywając Kanjun w Tybecie, Niemcy dotarli do pewnych tajemnic, które miały się rozłożyć w latach. I wiedzieli o tym, że po 2000 roku, w granicach tam 2020-2040 nastąpią gigantyczne zmiany pogodowe. I śmiem nawet przypuszczać, że człowiek ze swoim takim zaborczym charakterem, z tym niszczeniem przyrody, niszczeniem środowiska naturalnego, ma minimalny wpływ na to, co faktycznie dzieje się na kuli ziemskiej, bo nie mamy na to najmniejszego wpływu jako ludzie, jesteśmy zwykłymi pasożytami na tej planecie, którzy gdzieś tam odgrywają swoją pasożytniczą rolę właśnie na zdrowym ciele tej planety. Jednak to, co powtarzałem przez wiele lat. No i teraz ktoś powie, o, Kwiecień prorok, Kwiecień szaleniec, Kwiecień idiota znowu pierdzieli swoje kocopoły. Tak, bo mam na to potwierdzenie i nie powiem, że jestem z tego powodu dumny, ale to się teraz właśnie odbywa. To się teraz dzieje. Wystarczy, że otworzycie sobie jakikolwiek kanał pogodowy i zobaczycie, co się dzieje już najbliżej nas. Hiszpania, Grecja. No w Hiszpanii 2 metry śniegu, a w Grecji ludzie się po prostu kąpią na plażach, bo jest 30 stopni ciepła. Albania, Mołdawia, wszystko zalane pod wodą. Jeżeli weźmiecie teraz Norwegię, te osuwiska coraz więcej i anomalie, anomalie, coraz większe anomalie pogodowe, szczególnie Syberia, mnie to przeraża. Rozmrażanie się, odtajanie wiecznej zmarzliny, gazy, które się tam uwalniają, przede wszystkim bakterie, mikroby, które są tam w wiecznej zmarzlinie były uwięzione, one przedostają się do atmosfery. To, co dzieje się na obydwu biegunach, masowe topnienie lodów, podnoszenie się właśnie wód na całym świecie, oceanów. I to właśnie w teorii lodowej Haushofera kiedyś sobie wyczytałem i pamiętam, W Sobótce, to już będzie z 10 lat temu, właśnie o tym mówiłem. Zostało to przyjęte z takim niedowierzaniem, później to zostało wręcz wyszydzone, ja zostałem okrzykniętym centralnym wariatem, idiotą, głupkiem i w ogóle określenia jakie chcecie, takie sobie znajdziecie w internecie, że jestem właśnie popieprzony i to do granic możliwości. Jednak przez cały czas, gdzieś tam przez jakieś prelekcje, przez jakieś audycje, cały czas do tego nawiązywałem. Powstała pewna grupa, która no, wzięła te słowa do siebie i teraz co się dzieje? My jesteśmy przygotowani. Nie wiem na to, co nadchodzi, co się stanie, my jesteśmy przygotowani. Nie wiem, czy to można powiedzieć jakimś takim przygotowaniem, które zapewni nam jakieś tam przetrwanie, ale daje nam to możliwość teraz normalnego życia. Normalnie funkcjonujemy, normalnie egzystujemy w tym całym zwariowanym systemie, który teraz powstał. No nie powiem, że żyjemy na marginesie, bierzemy aktywny udział normalnie w życiu społeczeństwa, ale dajemy sobie radę, zwracając przede wszystkim uwagę na to, co dzieje się wokół. Zwróćcie uwagę, że ten cały chaos pandemiczny odwrócił doskonale naszą uwagę od tego, co dzieje się na świecie. A dzieje się bardzo dużo, niestety militarnie też. Kaliningrad, słuchajcie, zaczyna pękać w szwach od rosyjskiego sprzętu wojennego. Na Białorusi jest coraz więcej rosyjskiego sprzętu. Na wschodzie Ukrainy, na pograniczu z Rosją, Rosjanie skoncentrowali gigantyczne siły zbrojne. Teraz sami widzicie, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Demokracja. Czy tak wygląda demokracja? Pały, karabiny, zasieki, drut kolczasty? Tak będzie wyglądała demokracja? Tak ma wyglądać demokracja na świecie w wykonaniu amerykańskim? To, co oni nam teraz fundują, to, co nam teraz pokazują, kolebka demokracji, jak to nazywają, wzór wszelkich cnót w ogóle demokratycznych, opiera się na karabinach? No to jest przykre. I teraz, no znaczy przykre, to jest prawdziwe, tak to wygląda. I teraz to, co będzie się działo w Europie. No nie trzeba być żadnym ekonomistą, militarystą, żeby zwrócić uwagę na to, co się stanie w momencie, kiedy w Stanach dojdzie do większych właśnie takich zamieszek. To też zostało przepowiedziane, też o tym wieszczyli ludzie. Jest bardzo wiele osób w internecie, którzy za pomocą internetu ostrzegali. Teraz prowadzą gdzieś tam kampanię sobie taką poza internetem. Wyszli całkowicie z internetu. No i ja też się do tego ostro przymierzam, bo to, co przez wiele lat mówiłem, nabiera realnego, słuchajcie, kształtu. Po prostu już jest teraz za późno na edukację, teraz wzbudzanie sensacji i byciem pożywką taką medialną nie ma najmniejszego sensu. Czas edukacji minął. Czas edukacji minął. Ci, którzy skorzystali z tej edukacji, no wiedzą, co robić, wiedzą po prostu, jak działać. Jednak jest masa ludzi, do których nie da się przemówić, do których nie da się przekonać, którzy jeszcze ślepo wierzą, że jest dobrze, że ten system będzie trwał wiecznie, że wiecznie będzie 500+, że wiecznie będzie 13. emerytura, że wiecznie będzie Biedronka. Także no, tylko współczuć. Tylko współczuć tym osobom. Kolejna sprawa, znowuż skaczę z tematu na temat, bo jak zwykle jest to ograniczony czasowo.
I tu właśnie rozwianie wielu takich dywagacji no jest ograniczony czasowo z powodu spotkań z wami, pracy zawodowej, no i normalnego życia. Nie na zasadzie, że ja siedzę gdzieś w jakichś tworkach czy więzieniach. No tu pozdrawiam te osoby, które z upartością maniaka rozpuszczają takie informacje w internecie. No nie wiem, skąd macie takie informacje, ale wychodzicie na kompletnych idiotów, twierdząc coś takiego, pisząc do moich znajomych, do mojej rodziny. Przecież ludzie, ja się z każdym codziennie spotykam, ludzie dzwonicie do mnie i bardzo szybko następuje weryfikacja waszych bzdur i idiotyzmów. Także to pozdrowienia, tak pseudo pozdrowienia dla tych wszystkich właśnie oszołomów, którzy by strasznie chcieli, żeby tak się stało, a się okazuje, że kij ma dwa końce i zawsze można oberwać tym drugim. I tak się dzieje w przypadku tych wszystkich kapusi i donosicieli. Jednak idąc dalej, właśnie rozwijając temat, Druga wojna światowa w Polsce i zbrodnie popełniane na narodzie polskim. Całkowicie temat dzisiaj jest no nie tyle zakazany, jak temat jest całkowicie taki niszowy. Rozmawiałem z paroma osobami, bo chcieliśmy stworzyć taki, no nie tyle kanał, kilka takich odcinków nakręcić pokazujących właśnie miejsca zbrodni na terenie Polski, których Niemcy mordowali Polaków. Ja nie ukrywam określenia naziści, Niemcy, na hitlerowcy. To mordowała konkretna nacja i słuchajcie, jeżeli znowu ktoś poleci, że obrażam dzielny naród niemiecki, no to tylko świadczy o Polakach, którzy po prostu tacy są i donoszą do prokuratury. Chcieliśmy pokazać kilkanaście takich miejsc na terenie całej Polski, które są zapomniane, które jeszcze są, gdzie pozostały jeszcze fragmenty baraków, gdzie pozostały fragmenty właśnie ogrodzeń. Co się okazało? To jest przeważnie to są tereny prywatne i absolutnie bez zgody właściciela takiego terenu nie można filmować, nie można pokazywać pod karą administracyjną. I kto tego pilnuje? Komu teraz zależy na tym, żeby ta prawda nie ujrzała światła dziennego? No przedwczoraj mieliśmy takie małe spotkanie i ktoś mi właśnie powiedział, mówi, panie Darku, mówi, ale to nie ma sensu. W dzisiejszych czasach, kiedy żyjemy w takim momencie, kiedy żyjemy w tej pandemii, wszystko pozamykane, jesteśmy u kresu wytrzymałości psychicznej, fizycznej, finansowej, pan pierdzieli o II wojnie światowej. Mówię tak, bo nie da się budować teraźniejszości albo żyć w przyszłości, zapominając o przeszłości. Ja nie mówię rozdrapywanie starych ran i tworzenie jakiegoś nacjonalizmu, który będzie prowadził do antagonizmów międzynarodowych, który będzie prowadził do rozlewu krwi. Nie. Ale z tego trzeba czerpać wzorce. Z tego trzeba wiedzieć, że coś takiego miało miejsce, żeby do tego nigdy nie doszło. A zwróćcie uwagę, co się dzieje. Coraz więcej miejsc internowania powstaje, coraz powstaje więcej izolatoriów. No, w różnych krajach się słyszy, że osoby będą izolowane. I co, będziemy mieli coś takiego, jak był taki film 13 dzielnica? Czy będziemy żyli w jakimś takim, nie wiem, Los Angeles, czy Ucieczka z Nowego Jorku? Gdzie Snake Plissken był bohaterem i ratował świat? Słuchajcie, tego chcemy? No chyba nie za bardzo. To była fantastyka, którą mogliśmy sobie obejrzeć, ale tą fantastyką, słuchajcie, byliśmy karmieni, odkąd ja pamiętam. Filmy fantastyczne cały czas nam mówiły o epidemii, mówiły nam o izolacji, o niepokojach społecznych, mówiły nam o buncie społecznym, o braku wody i zmianach pogodowych. I teraz słuchajcie, mamy to wszystko jak na tacy. Teraz kolejna sprawa, zaśmiecenie orbity wokół ziemskiej. No ja tam w ogóle w tym temacie do końca nie siedzę. Jest to dla mnie odległy temat, ale ktoś mi powiedział, zajmując się tym, siedząc głęboko w temacie, że nasza orbita bliska i daleka jest tak zaśmiecona już odpadkami, że za paręnaście lat nie będzie możliwości wysłania nowego satelity po prostu na orbitę, z tego powodu, że latające odpadki go zniszczą. Ale jakie to ma skutki dla nas? No po prostu stworzyła się taka warstwa, no po prostu inaczej, Ziemia, tak jak on mi tłumaczył, że Ziemia jest jakby takim dodatkowym parasolem ochronnym ze śmieci otoczona, który zapobiega przedostawaniu się promieni słonecznych właśnie do Ziemi, że to też ma wpływ na przyspieszenie progresji na Ziemi oraz zmian pogodowych. Może faktycznie coś w tym jest, no naprawdę, ja w taką fantastykę daleko nie wchodzę, siedzę w swoich tych wilkołakach i wampirach i właśnie ten temat zaczyna być coraz bardziej aktywny. Jest coraz więcej ludzi potwierdzających właśnie to, co działo się w kompleksie Riese. Starzy ludzie. Dzwoniliście do mnie, że jakiś tam pan z Walimia, syn byłego milicjanta, wystąpił przed kamerą. No jak sobie przypomnicie moje pierwsze takie wystąpienia, jeżeli sobie znajdziecie moje pierwsze filmy, znajdziecie wywiad z tym panem. Także to, co on opowiada, słuchajcie, ja nie widziałem tego, ja tylko jestem przekaźnikiem, ja tylko powtarzam słowa tych ludzi, którzy mieli z tym do czynienia, którzy widzieli to naocznie. I coraz więcej osób zaczyna o tym opowiadać. Wychodzą z założenia, już jestem stary, mi zostało mało życia, no co mi teraz szkodzi, ja mogę o tym opowiedzieć. I jeżeli faktycznie ktoś jest dociekliwy, dotrze do tych świadków. Mieszkają tacy jeszcze w Kolcach, mieszkają tacy w Sierpnicy, mieszka taki pan jeszcze na Zimnej Wodzie, który właśnie o tym opowiada, który był jednym z pracowników leśnych, który, można powiedzieć, dbał o drogi leśne. On pracował w lesie, był pracownikiem leśnym i dbał o drogi właśnie jeszcze te poniemieckie. I one były, słuchajcie, do upadku komuny utrzymywane w stanie idealnym. Później po upadku komuny, nie wiem dlaczego, zaczęły jeździć specjalne samochody, które te drogi bite zaczęły niszczyć. Przede wszystkim krawędzie zaczęły rozjeżdżać, później specjalnie była jakaś woda puszczana na te drogi, żeby je rozmywać. I dzisiaj na Soboniu jaki stan dróg jest, sami widzicie. Teraz jeżdżą te potężne maszyny jakieś leśne, które dokonują dzieła zniszczenia. Ale w tym wszystkim jest jeden mały kruczek. Robią coś na swoją niekorzyść, bo dzięki temu, że jeżdżą po terenach Sobonia, jeżdżą po obozie, znaczy po obozie, po miejscu obozu właśnie tego Altwasser, Czyli zimnej wody, odkryli kilka chodników. Przez przypadek ciężki sprzęt rozorał, słuchajcie, glebę i się okazało, że pod warstwą kilkudziesięciu centymetrów gleby znaleźliśmy kolejny chodnik murowany, to znaczy ceglany. I on idzie właśnie w tych kierunkach, o których żeśmy myśleli. I teraz, jeżeli takim tempem będzie to wszystko postępowało, to jest pewne, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy odkryją się kolejne właśnie chodniki. I być może, że to jest właśnie takie byłe proroctwo właśnie słów Jareckiego, że w pewnym momencie ziemia odkryje swoje tajemnice właśnie w kompleksie Riese. Czyli zwróćcie uwagę, wycinanie drzew, te prace leśne mogą spowodować osunięcie się w pewnym momencie zbocza, które odkryje nam w sposób piękny to, co Niemcy gdzieś tam sobie zakamuflowali. I może faktycznie tak być, bo teraz na Włodarzu właśnie wycięcie tego jednego zbocza, już teraz <clears throat> jest panika, że one może się osunąć. Wystarczy jakieś gigantyczne deszcze i zbocze się osunie. Z tego powodu, że korzenie już nie trzymają tego zbocza, nie ma drzew. No ktoś, ja kiedyś właśnie zwróciłem uwagę, no skoro taka masa drzew, mówię, rośnie na zboczu i one się nie osuwa, a w momencie, kiedy wytniemy drzewa, no to jest kilkaset tysięcy, może nawet więcej ton, i to się nie osunie. Leśnik mi wytłumaczył, że w momencie, kiedy to jest, kiedy to żyje, korzenie ładnie wiążą, drzewa stanowiąc tą masę powodują, że zbocze się nie osuwa. Czym zbocze lżejsze, mniej związane, tym większe prawdopodobieństwo osunięcia. A czym jest zbocze Włodarza? Rumoszem, wydobytym z podziemi. I to jest tylko kwestia czasu, kiedy to się usunie. Być może, że się osunie w ten sposób, że zasypie to, co wiemy, zasypie nam sztolnię, ale może odsłoni coś nowego. I to samo w Kolcach, tutaj ukłony do Andrzeja właśnie, że pokazał to, co w Kolcach się dzieje. Pokazał tą kopalnię, także zachęcam Was do oglądania kanału Znaki Riese. Andrzej częściej jest w terenie, częściej łazi po tych krzaczorach, więcej tego pokazuje. Także jeżeli ktoś ma ochotę pooglądać to, co dzieje się w Riese na bieżąco, proszę bardzo. Wracając do tej wycieczki ostatniej właśnie w schronie, no nie znalazłem tam nic. No, oczywiście to był ślepy trop, ale słuchajcie, sama przygoda, samo wejście do takiego miejsca jest po prostu niesamowite. Teraz byłem też w kilku miejscach, jednak miejsca są rozpoznawalne i dlaczego nie puszczam filmów? A no po prostu donosy. W momencie, kiedy puszczam taki film, od razu jest donos, wiadomo kto donosi, składa doniesienia. No ja się muszę z tego potem gęsto tłumaczyć. Właściciele mają naprawdę to głęboko, w głębokim poważaniu mają inne problemy, no ale niestety przez takiego kretyna trzeba się troszeczkę natłumaczyć, trzeba połazić po prokuraturach i ja i właściciel takiego obiektu. Także nawet na prośbę nie puszczam po prostu tych filmów. A dlaczego? No jak ktoś powie, no jeżeli ci właściciel cwaniaczku wydał zgodę, wydał polecenie, a to jest proste, cwaniaczki. W momencie, kiedy ja wchodzę, pokazuję coś takiego, to potem jest najazd jakichś kretynów, którzy wpadają z oponami i je podpalają. Czysty przykład, przepompownia za pierwszym zakładem.
No to już jest skrajny debilizm, aczkolwiek ja też kiedyś zostałem oskarżony o podpalenie na Oksywiu bazy paliwowej. Że podpaliliśmy bazę paliwową, potężne schrony poniemieckie, też to zostało zgłoszone do prokuratury. Jednak sam fakt zacierania tych wszystkich śladów, wypierania z naszej świadomości II wojny światowej, to już jest fakt, to już się dzieje. Wymazania właśnie takich przepowiedni, które mówiły właśnie o tych zmianach pogodowych, które teraz nastąpią. Jest bardzo dużo ludzi, którzy teraz mówią o resecie, którzy mówią o końcu świata. Dobrze, tylko się pytam, gdzie byliście 10-15 lat temu, gdzie byliście 8 lat temu? W momencie, kiedy ja z małą grupą ludzi o tym żeśmy mówili, no po prostu, no świat milczał, no znaczy świat milczał. Było to śmieszne. W momencie, kiedy byliśmy naprawdę blisko pokazania pewnych rzeczy na Ślęży, na Gozdnicy, w Wirach, kiedy naprawdę mieliśmy już na wyciągnięcie ręki tajemnicę Ślęży, nastąpiła ten wielki atak taki właśnie na mnie. Bardzo duża grupa powstała wtedy, opłacana już wiem przez kogo, i nastąpił ten gigantyczny hejt na moją osobę. No, grupa, w której działaliśmy, się rozleciała, część przeszła na stronę opozycji, jak ja to mówię, część się całkowicie wycofała z tematu. Można powiedzieć, że do dzisiaj z tamtej grupy zostaliśmy no kilka osób. No nie ukrywam, że Bob jest najbliżej, także pozdrowienia dla Boba. I cały czas działamy. No jest taka nas paczka, którzy trzymamy się od samego początku. Od 12-13 lat, a są jeszcze przy mnie osoby, które znają mnie sprzed czasów internetu, gdzie żeśmy się jeszcze spotykali. I właśnie teraz te spotkanie w piątek pokazało mi, że można. Można właśnie się zjednoczyć, można w sposób normalny działać, można normalnie funkcjonować. Można być poza tym całym systemem elektroniczno-telewizyjnym, który robi nam sieczkę z mózgu. Nie na zasadzie, słuchajcie, że robimy jakiś wielki spontan internetowy, wychodzimy na ulicę, bo to się skończy jak Marsz Kobiet i te wszystkie inne marsze, gdzie teraz sypią się gigantyczne mandaty i represje wobec tych osób. Kolejna represja, którą nam szykują, no to jest właśnie możliwość nieodmówienia przyjęcia mandatu. Ja z tej formy kilka razy skorzystałem, no i zostałem po prostu uniewinniony przez sądy. Także nie przyjmowałem mandatów do tej pory, ale jeżeli oni teraz to wprowadzą, to policjant, zwykły krawężnik albo taki zwykły pałownik, słuchajcie, dostanie uprawnienia sędziego. On będzie szafował wyroki na was na ulicy, na was, na mnie, na naszych bliskich. Coś mu się nie spodoba, wystawi mandat, nie będzie możliwości nieprzyjęcia tego mandatu. W tym momencie zapada na nas wyrok. I jesteśmy osobą w tym momencie, można powiedzieć, już karaną. W zależności od przewinienia, jakie popełniliśmy i mandat będzie zależał od widzimisię jakiegoś krawężnika. Także no to jest chore, ale to jest represja. To już używam określenia represja, że to będzie po prostu zamach na naszą wolność. To będzie na zasadzie, że tak jak było w komunistycznej Rosji, dajcie mi człowieka, a znajdę na niego paragraf. Że nie ma czegoś takiego w demokracji, że ja muszę udowodnić swojej niewinności. Człowiekowi trzeba udowodnić winę. Nie na zasadzie, że ja potem będę, przyjmując mandat, będę latał po jakichś sądach, a się okazuje, że nie sądy będą się tym zajmowały, tylko znowu, że jakiś twór partyjny powstaje. I czemu to ma służyć? Ano właśnie, represjonowaniu nas. Przede wszystkim ma to służyć <clears throat> uziemieniu nas, żebyśmy nie wyszli na ulicę masowo, a naprawdę już mamy tego wszystkiego dosyć. Ja żyję w miarę normalnie, ale znam ludzi, mam masę ludzi w moim otoczeniu, którzy zostali uwięzieni na 30-40 metrach kwadratowych w 5-6 osób. To jest po prostu, słuchajcie, masakra. Zdrowym, normalnym ludziom zabrania się wyjścia z domu. Młodzież, chłopaki po 14, 15 lat, słuchajcie, wulkany energii. Muszą siedzieć, kuźwa, w domu. No to jest po prostu chore. Nawet w sobotę żeśmy wzięli taką grupę, było nas kilku dorosłych, zebraliśmy paru tych dzieciaków, pojechaliśmy na plażę. No i powiem wam, że z jednej strony radość wśród tych młodych ludzi, że oni właśnie wyjechali, że na jeden dzień sobie gdzieś tam mogli <clears throat> wyjść z domu. Z drugiej strony, słuchajcie, takie przerażenia. Brak internetu, brak komputera. Po półtorej godzinie, słuchajcie, ognisko już ich nie bawiło. Oni już chcieli wracać do domu, już rozglądali, bo żeśmy tak się umówili, że wyjeżdżamy, ale telefonów komórkowych nie biorą i żadnych komunikatorów. Po półtorej godzinie poprosili wujek, wracamy do domu. Bo już zaczęli już różne wymówki, bo albo zimno, albo to, albo tamto, bo deszcz pada, bo śnieg sypie. Ale w każdym bądź razie powrót do domu, żeby wrócić do domu i do komputera. Ale słuchajcie, wystarczyło półtorej godziny. No w sumie z dojazdem i powrotem to wyszło prawie 4 godziny. Wystarczyło na to, żeby oni się uspokoili na 48 godzin. Znajomy do mnie mówi: Darek, ich przez 48 godzin już później nie było, bo oni siedzieli sobie przy tym komputerze, ale potem znowuż znudził im się komputer i znowu musieliby wyjść. Także wychodzenie z domu jest naprawdę bardzo ważne. Nie można się całkiem zamknąć w czterech ścianach. I jak funkcjonować? No, znajomy stracił pracę, bo pracował na umowę zlecenia. Doradziłem mu, jak można stanąć na nogi. Wam też to polecam, jeżeli ktoś ma problem ze znalezieniem jakiejś pracy, ma problem, zostań wolontariuszem. Zgłoś się do najbliższej placówki, potrzeba wolontariusza, a zobaczysz, że się opłaca, że są z tego bardzo duże, wymierne korzyści. Także jest sposób, jest możliwość, można sobie dać radę, można przede wszystkim zapewnić, inaczej, to ja będę mówił, masz problemy, zostań wolontariuszem. Także Można w ten sposób dawać sobie radę. Są różnego rodzaju firmy, które jeszcze ludzi zatrudniają. Także no, nie jest tak do końca i nie jest tak jeszcze tragicznie, jakby to mogło wyglądać. Wiadomo, wiele branż leży na łopatkach. No i teraz ten protest góralski. 18, jeżeli oni faktycznie się otworzą, będzie to lawina. I tego już nikt, słuchajcie, nie powstrzyma. I jeżeli przeciwko tym ludziom zostałyby skierowane siły policyjne, no to jest niestety wypełnienie kolejnego planu, kolejnego punktu planu Himmlera, że ludzie po prostu rzucą się sami na siebie. W momencie, kiedy zostali steroryzowani poprzez epidemię, pozbawieni środków do życia, pozbawieni jakichś tam perspektyw i nadziei, jedyny sposób, jedyny lek, nie szczepionka, by w tym momencie się okazała, a pały policjantów. I teraz w jakim punkcie jesteśmy, samym wam zostawiam osąd.